Pod moim poprzednim filmem wiele osób w komentarzach pisało, że tak samo jak potępiamy inne ustroje zbrodnicze, tak samo powinniśmy potępiać banderyzm. Natomiast czy uważacie, że jeżeli propagowanie na przykład nazizmu nie byłoby wpisane w kodeks karny, to ludzie chodziliby po ulicach ze swastykami? Przecież uczymy nasze dzieci, co robił Adolf, co robił Józef, co robił Mao w Chinach. I nasze dzieci, już kończąc szkołę, wiedzą, że kultywowanie tych osób jest złe. W związku z czym jednostki, które to robią, od razu są stygmatyzowane. Nie potrzebujemy do tego specjalnych przepisów prawa. Chciałbym żyć w państwie, w którym każdy może mówić to, co myśli, bez żadnych ograniczeń. Żeby prawo regulowało jedynie to, że rzeczy, które wygłaszamy, muszą być zgodne z prawdą. Nie możemy przeinaczać faktów. I wtedy to społeczeństwo będzie oceniać, kto zasługuje na to, żeby go słuchać, a kto nie. Jeżeli ukraińskie władze, ale przede wszystkim ukraińscy obywatele nie zaprzestaną kultywować zbrodniarzy wojennych, to to, że my w Polsce zabronimy propagowania kultu Bandery, nic nie zmieni w relacjach polsko-ukraińskich. To oni muszą zdać sobie sprawę z tego, komu stawiają ołtarze i pomniki. Nie wiem, czy wiecie, ale w Niemczech już się zdarzają takie sytuacje, że ktoś przy piwie mówi, że Adolf nie zrobił nic złego, że w sumie to robił dobre rzeczy. I czy prawo, jakie mamy w Polsce, zmienia cokolwiek w tym aspekcie?